Problemu, o którym rozmawialiśmy, przedstawiam budynek hali o konstrukcji słupa o płatwiach tutaj z ceowników. I tak, pierwsze co to przekroje. Myślę, że aby stworzyć bibliotekę B I M dla takich konstrukcji, to najważniejsze są różne przekroje, które są nietypowe, na przykład tak jak przekrój tego słupa stworzony jest z dwóch ceowników. Tego nie ma w bibliotece standardowej. Należy stworzyć, należy stworzyć nową rodzinę oraz na przykład także tutaj umocnienie. Tutaj jest dźwigar zrobiony z dwuteownika, natomiast do niego doklejony jest umocnienie w postaci dospawanej blachownicy. To też zostało zrobione jako nowa rodzina w taki sposób, że na przykład możemy zmieniać różne parametry, na przykład wysokość zwiększmy dwa razy. O, widzimy. Albo ilość, ilość tych blach, które łączą nam z dwuteownikiem. Na przykład dajmy na dziesięć. O, prawda? Widzimy, że się zagęszcza. Zagęszcza się to. E, mhm. E, także, e, także chciałbym pokazać tutaj na przekroju. E, widzimy strop konstrukcyjny. Ten oto szary strop konstrukcyjny został podzespolony. Beton wylany na mokro, na szalun, którego szalunkiem traconym jest blacha gięta. To też można stworzyć jako rodzinę, tak jak wcześniej robiliśmy ze ścianami czy z dachami. Kula. O, tutaj też widzimy belka podpierająca podrzędną do tej belki poprzecznej stropowej. Też jest stworzona z dwóch dwuceowników. Też jako nowa rodzina.
Kolejne, yy, kolejne co, to myślę, że warto byłoby też dodać yy, suwnicę jakąś. Tego nie modelowałem, bo widać, że to jest duży poziom szczegółowości, ale na przykład jeżeli firma wykorzystuje dany system, to można by sparametryzować taką suwnicę, narysować ją trzy D, łącznie ze wszystkimi połączeniami, tak żeby można było wielokrotnie wykorzystywać. Tutaj mam taki przykład. Także to samo z fundamentami. Tutaj te fundamenty są prostokątne, ale stopy fundamentowe można by je jakoś też pościnać na przykład tutaj pod odpowiednim kątem, odpowiednią głębokość. Oczywiście można edytować tutaj typ. Podstawowe tylko tutaj są parametry, jak na przykład głębokość tego fundamentu posadowienia. Dajmy na dziesięć metrów. Prawda? Zmieniają się. Kolejnym problemem, który mam tu zapisany. Aha, jeszcze kratownicę. Tutaj na innym przykładzie chciałem przedstawić. Kratownica to jest w ogóle osobna rodzina systemowa. Tworzy się ją w taki sposób, że tak samo ona ma szereg różnych parametrów. Można zmieniać poprzez właśnie to sparametryzowanie poszczególne elementy, przekroje, jak na przykład pas górny, dajmy akurat mam wczytaną belkę dwuteową. O, widzimy, zmienia się. Widać, że węzły schodzą się w jednym punkcie i zdefiniowane jest to jako węzły <clears throat> przegubowe. Można tu zmieniać na inne. Zamocowanie na przykład. To będzie miało oczywiście wpływ na y, obliczenia. Mm, Przejdźmy teraz do obliczeń.
Obliczenia można wykonać w samym Revicie przez analizę, z tym, że model analityczny musi się zgadzać. Czyli wszystkie pręty muszą na przykład być połączone. Każdy pręt, który ma jakiś przekrój geometryczny, do niego jest przypisany też pręt jakby analityczny, czyli mm, po prostu linia. Z reguły pokrywa się ona ze środkiem ciężkości mm, lub z głównymi osiami bezwładności. Można jednak to edytować, zmieniać. Tutaj pokażę na tym przykładzie, jak wygląda taki model analityczny. Tutaj stworzyłem model analityczny. Widzimy pręty. Oczywiście można to, ten model analityczny edytować i to, co zmienimy tutaj, nie będzie miało wpływu na model geometryczny. Cancel. O, na przykład możemy przesunąć tą belkę, ale widzimy, o, należy połączyć pręty. Inaczej mm, będzie problem z obliczeniem. Natomiast cofnę. Tu wcześniej sobie to wszystko wyrównałem. Anuluję, znaczy się, może no nic. Mhm. Model analityczny w widoku trzy D. I tak, jeżeli tutaj tak samo możemy warunki podparcia, to widzimy, że to, to są płatwie, to, tu powinny być przeguby z dwóch stron. Warunki podparcia zadawać, a także dopasowanie, czy ten model ma być nadrzędny, czy podrzędny. Tutaj też, jak, czy na przykład to będzie lepiej widać. O, przy rysowaniu każdej belki Musimy określić funkcję konstrukcyjną. Co to jest? To też ma wpływ na obliczenia. To jest właśnie to, czy, czy element jest podrzędny, czy nadrzędny. I tak, gdy mamy spójny model analityczny, to tutaj w samym Revicie obliczeniowe, jednak nie można wymiarować. Możemy definiować, zadać jakieś obciążenia. Tutaj mamy, możemy je definiować. Na przykład siłę na osi Z, niech będzie siła na osi Z umieszczona tutaj. Tutaj mamy siłę o wartości jeden kilonewton skierowaną właśnie zgodnie z ciężarem, z grawitacją. Przejdźmy do analizy. Możemy definiować też przypadki obciążeń. Jednak funkcje są okrojone. Lepiej jest przetransportować to do robota. Tutaj mamy opcję integracja z robotem. Możemy wysłać model, integracja bezpośrednia. Od razu przerzuci nam i otworzy robota. Dlatego nie będę to robił, bo jest dużo dość elementów i dużo to zajmuje. Zrobiłem to dlatego yy, to samo. Analiza, tutaj integracja z robotem i w robocie wygląda to tak. trzy D. Widzimy dokładnie tak samo. Przekroję każdego elementu oraz jest to zgodne z modelem analitycznym. Geometria się zgadza. No i tu już obliczenia w robocie, no to już jest inna y, dziedzina, inna bajka. I zapiszemy y, projekt, no jakoś tam, to później możemy go y, tutaj w Revicie tworzyć, dając aktualizuj model. Trzeba wybrać plik i wtedy wczytać. I model nam się aktualizuje zgodnie z, wymiar z wymiarowaniem, które przeprowadziliśmy w robocie. Aha, i tu jeszcze mam jeden element, który chciałem zaprezentować. To mianowicie są połączenia. Yy, Tutaj Revit oferuje po zainstalowaniu odpowiedniej wtyczki coś takiego jak połączenia stalowe, jednakże mamy tutaj, widzimy, tylko między słupem a stopą i belką a słupem połączenia. Yy, Tylko też to jest tutaj wszystko. O właśnie, geometria belki jest nieprawidłowa. Yy, Tylko między belkami dwutołowymi yy, i te połączenia nie przenoszą się do robota. To jest tylko wizualizacja jakby. Można też stworzyć takie połączenia jako osobne rodziny. Na przykład jak tutaj. Tak wygląda ta rodzina. Ona jest też odpowiednio sparametryzowana. Gdzie na przykład możemy zwiększyć na przykład grubość tej blachy doczołowej o dwadzieścia dwa razy, czy też wysokość całej tej, całego tego połączenia. Przepraszam, to nie wysokość, tylko szerokość. Wysokość jest tutaj, też dajmy na czterysta. Tutaj zmienimy na sto. Tutaj. Tutaj zadałem. Na przykład. OK. To jest odsunięcie. To L V to jest odsunięcie yy, otworów. Więc no czterdzieści. Teraz na przykład liczbę śrub zwiększymy na dziesięć. Ta zwiększa się. Yy, taką rodzinę można by zrobić też jako zgodną z normą do wymiarowania konstrukcji połączeń. Yy, tutaj mogłem nazwać to rzeczywiście tak samo. I tak dalej, żeby to się zgadzało z normą. Stworzyłem i zaczytałem tutaj. Tu odpowiednio zmodyfikowałem tak, by pasowała do połączenia tych dwóch, tej belki z tym słupem. No i tak by to wyglądało. Czyli podsumowując, podsumowując to jeszcze raz.
Czy belek, czy słupów można tworzyć dowolne. Aha, tylko jeszcze jedno. Gdy taki przekrój jest nietypowy, to znaczy nie ma go w bazie danych robota, to przy eksportowaniu tego modelu do robota dostaniemy komunikat, że y, trzeba przypisać jakiś przekrój do tej belki. Więc w robieniu takich niestandardowych przekrojów warto byłoby też dodać do tego plik X M L, y, który będzie stworzony w robocie jako, jako właśnie przekrój ten zgodny z, z, z robotem, bo tutaj do obliczeń statycznych w robocie to potrzebujemy stworzyć przekrój, który będzie miał sparametryzowane takie, takie parametry jak osie bezwładności, pole przekroju, jego moduł sprężystości, moduł Younga i tak dalej. To niestety się nie importuje. To trzeba przypisać osobno. Uwaga. A więc tak, przekroje, słupy belki, stropy i tak dalej. Kratownice też można tworzyć jako rodziny. Też sparametryzować tak, aby można było je kopiować, po zmienieniu kilku parametrów dostosować ją do swojej, do swoich danych. Elementy wyposażenia, na przykład jak suwnice, też można by zamodelować i po prostu tylko wklejać do projektu. Będzie to widoczne na rzutach, przekrojach. Z tym, że na przykład od razu można by modelować też tutaj siłę, ciężar. Tak jak tam pokazałem wcześniej. Tutaj tego na przykład wózka i ciężar, jaki on może nieść. No i połączenia, tak jak tutaj. Przeróżne. Można, trzeba by na przykład też stworzyć połączenia dla, dla rur, dla połączenia na przykład dwóch belek ze sobą i połączenia doczołowe, czy też nakładkowe. Są przeróżne. Trzeba by stworzyć po prostu całą, całą bibliotekę takich połączeń.
I jeszcze wracając do obliczeń, tak jak pisałem wcześniej, ta komunikacja jest na dobrym poziomie, jednakże po narysowaniu modelu geometrycznego trzeba sprawdzić bardzo dokładnie ten model analityczny, czy wszystkie węzły się zgadzają, czy wszystko odpowiednio jest połączone. Przy eksporcie tego pliku dostaniemy i tak komunikat, jeżeli coś będzie nie tak. I takie sprawdzenie modelu analitycznego wymaga, wymaga troszkę jednak pracy. Te funkcje obliczeniowe, które posiada Revit, no powiedzmy sobie szczerze, są bardzo ułomne, ubogie. Dlatego ta opcja z robotem jest najlepszym rozwiązaniem w tym momencie. Wydaje mi się, że w przyszłości to będzie wszystko zawierało się w tym jednym programie. Te opcje będą bardziej rozbudowane, jednak na chwilę obecną myślę też, że każdy z konstruktorów bałby się nawet przeprowadzać takie obliczenia statyczne tutaj w takim programie. Też jak tu zdefiniować ściany, można definiować też liczbę elementów skończonych, a więc nie powinno występować na przykład na przykład tutaj przy obliczeniach jakieś piki przy połączeniach ze słupami i tak dalej. Tutaj połączenie płetwi, na przykład tutaj jest przegub, przegub, tutaj natomiast jest zrobione mocowanie, tak domyślnie. Przy eksporcie do robota te belki będą miały odpowiednie warunki podparcia. Tu będą przegubowe, a tu już będą zamocowania, czyli będzie występował jakiś moment. Mam nadzieję, że temat został rozwinięty i w razie jeszcze jakichś pytań, czy coś jest niezrozumiałe, no to czekam na kontakt. Dzięki.